Wspomnienia, wewnętrzna wiedza i odpowiedzialność za siebie. Arien z Erry. Materiał z kanału Zael, opublikowany dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Witajcie! Chcę wyrazić moją głęboką wdzięczność wszystkim, którzy słuchają, udostępniają i wspierają nasz kanał, a także kanał Marie Swaruu. Nie miałam jeszcze okazji się przedstawić. Mam na imię Arien. Mój partner Zael i ja towarzyszymy załodze Tajgetan i Swarunianek od stosunkowo niedługiego czasu i czujemy się przez wszystkich tutaj bardzo mile przyjęci. Nie wiem, w jakim stopniu będę zaangażowana w ten projekt w przyszłości, ale chciałabym być jego częścią i chciałabym pomóc w nim tak bardzo, jak tylko będę mogła. Dlatego właśnie dziś tutaj z wami rozmawiam. Jednym z naszych celów jest, jak być może wiecie, przedstawienie wam jeszcze jednej perspektywy na różne tematy, które czujemy, że są ważne lub które mogą być bardzo interesujące dla ludzi żyjących na Ziemi. Będziemy starali się naszymi słowami i naszymi sposobami rozumienia rzeczywistości dotrzeć do tych, którzy nie mieli jeszcze tego mentalnego kliknięcia, aby zdać sobie sprawę z tego, co jeszcze powinni sobie uświadomić. Moim dzisiejszym zamiarem jest rozmowa o wspomnieniach z poprzednich wcieleń, dedykowana szczególnie tym ludziom, którzy wchodzą w inkarnację z zasłoną zapomnienia, która jest dość wyraźna albo bardzo wyraźna. Na początek muszę jednak wyjaśnić, co mam na myśli, mówiąc o przeszłych życiach. Zgodnie bowiem z koncepcją czasu, którą w poprzednich filmach dzielił się z wami Zael, nie ma przeszłości jako takiej. To tylko idea. Jedyną rzeczą, która istnieje, jest ten moment, w którym się znajdujesz. Tak więc, zgodnie z tym założeniem, nie ma też przeszłych wcieleń. Jest tylko więcej momentów, które dzieją się w tym samym czasie co ten, ale zdecydowałeś się teraz skupić swoją uwagę tutaj i postanowiłeś odłożyć na bok te inne, a nawet zapomnieć o wielu z nich, ponieważ jest ci to potrzebne, aby ten konkretny moment przeżyć dokładnie tak, jak chcesz i tak, jak tego potrzebujesz dla swojego rozwoju jako duszy.
Na swojej drodze spotykałam ludzi, którzy chcieli sobie przypomnieć. Ludzie ci mają i zawsze mieli dużo wewnętrznej mądrości, sami nie będąc tego świadomi. Czasem pytają oni sami siebie z czystej ciekawości, żartując o rzeczy, które nie mają dla nich większego znaczenia, takie jak na przykład, czy może w innym życiu byłem szachowym mistrzem? Ponieważ teraz, odkąd byłem dzieckiem, zawsze wygrywam, bez względu na to, z kim rywalizuję. I człowiek taki nie zdaje sobie sprawy z tego, że pobiera do i ze swojej świadomości równoległy moment, który dzieje się w tym samym czasie i w którym rzeczywiście jest on mistrzem szachowym. Ale potrzebuje on potwierdzenia tego od kogoś innego, kto powie mu, że tak właśnie jest, ponieważ w głębi duszy myśli, że to bardzo głupie wyobrażać sobie coś takiego. I tacy ludzie często nie zdają sobie sprawy, że to oni sami, szukając odpowiedzi, znajdują ją i że nie potrzebują nikogo innego, aby potwierdzić, że rzeczywiście jest to coś, co pasuje do ich osobowości lub do życiowego doświadczenia i że w ich sytuacji jest to prawdą. Ale co sprawia, że z prostego wymyślonego żartu staje się to czymś prawdziwym, tylko on może to wiedzieć. Istnieją nieskończone możliwości i wszystkie one są dostępne dla każdego z nas w dowolnym momencie, w zależności jedynie od poziomu świadomości danej jednostki i jej zaufania do jej własnej wewnętrznej wiedzy. Istnieje tu jednak pewien problem, polegający na tym, że czasami taki człowiek się gubi, gdyż zaczyna brać wszystko, co odnajdzie za ważne i wiedząc, że jest ponad innymi, wnioskuje, że ma rację, nawet jeśli oznacza to nieetyczne postępowanie wobec innych. Ufaj sobie, ale nie narzucaj swoich idei ludziom wokół ciebie, ponieważ mogą oni nie postrzegać ich w taki sam sposób. Istnieje bowiem tyle nakładających się na siebie rzeczywistości, ilu jest ludzi, więc uczucia i emocje innych mogą mówić im coś innego na dany temat niż tobie twoje. Dlatego ważne jest, byś wiedział, że to do ciebie należy rozeznanie, co z tobą współgra, a co nie, rozważnie, mądrze i etycznie, z zaufaniem i z szacunkiem. I obejmuje to również negatywne rzeczy i doświadczenia każdej osoby. Poznanie samego siebie, swojej osobowości, swoich cieni, ciężarów i bagażu, który nosisz, oraz doświadczeń, które sprawiają, że myślisz w taki, a nie w inny sposób. Ponieważ tak, idee, które masz teraz, mogą być uwarunkowane tym, co pamiętasz, tym, co postanowiłeś, że powinieneś pamiętać. A jednocześnie idee te warunkują to, co w chwili obecnej będziesz pamiętać.
To, co jest dla ciebie prawdziwe, jest tworzone przez ciebie i tylko przez ciebie. Musisz być wyczulony na każdy najmniejszy szczegół, ponieważ może on być wyraźną wskazówką do tego, co chcesz odzyskać w pamięci. Wspomnienia poprzednich wcieleń, czyli tych innych chwil, do których masz dostęp, mogą przyjść w wielu formach. A ja jestem dzisiaj tutaj tylko po to, by ci powiedzieć, że możesz przypomnieć je sobie samodzielnie. Jestem jedynie twoją własną świadomością, podpowiadającą ci, że możesz i musisz zrobić to sam. Musisz zadać sobie pytanie, co chcesz wiedzieć i skupić się na odkryciu odpowiedzi. Pytanie o to kogoś innego jest równoznaczne z brakiem zaufania do siebie i z delegowaniem swojej wewnętrznej mądrości komuś z zewnątrz. I ostatecznie wszystko, co ten ktoś może zrobić, to tylko pomóc ci zrozumieć, że to ty i tylko ty masz moc, aby to odkryć. Nikt nie wykona tej pracy za ciebie. A to dlatego, że pamiętanie i przypominanie sobie jest bardzo osobiste i inne dla każdego. I zależy od tego, czy chcesz dowiedzieć się czegoś o swoich bliskich spoza planety Ziemia, znaleźć źródło swojego problemu zdrowotnego, zobaczyć, dlaczego masz w sobie cechę osobowości, której nie chcesz, lub też dlaczego masz do czynienia z powtarzającą się, dręczącą cię sytuacją, której powodu istnienia nie rozumiesz. I nie ma nikogo innego, kto znałby cię lepiej niż ty sam, więc to sobie zadaj pytanie o to, co chcesz wiedzieć. Sprecyzuj to na piśmie, jeśli ci to pomoże. Rezultatem może być niejednoznaczna odpowiedź, którą będziesz musiał rozszyfrować. I ona może nie pojawić się tak od razu. Może zająć to trochę czasu, miesiące, a nawet lata. Wszystko to zależy od stopnia twojego skupienia się na temacie. Nie wszystko jest tak jasne jak. W moim poprzednim życiu byłem muzykiem i zostałem zabity, zanim opublikowałem swoje arcydzieło. To wspomnienie może pojawić się jako głębokie uczucie smutku, które ogarnia cię, gdy słyszysz grę na wiolonczeli lub specyficzną muzykę. Poszukaj źródła tego uczucia, które pojawiło się w tobie bez jakiegoś wyraźnego powodu. Musisz nauczyć się rozszyfrowywać swoje emocje, zrozumieć, dlaczego się one pojawiają, ponieważ nigdy nie są one pozbawione znaczenia.
Poszukaj źródła tego, co dręczy cię od tak dawna i co ostatecznie wpływa na twoje zdrowie. Momentu, w którym podjąłeś jakąś decyzję, czy postaw, które ci szkodzą. Znajdź swoje lęki i niepewności. Popracuj nad sobą. Wiem, że bycie tam na dole jest trudne i że męczące i frustrujące jest nie pamiętać, ale nie rozpaczaj, jeśli ci się nie uda. To po prostu oznacza, że nie jest to jeszcze odpowiedni czas. I tylko miej to na uwadze. Ostatecznie wszystko sprowadza się do ufania sobie i szanowania czasu swojego i innych. Nie ma drogi na skróty. Tylko ty możesz to rozgryźć dzięki swojej wewnętrznej pracy, mądrości i cierpliwości. Przesyłam wam wszystkim wielkie uściski z mnóstwem miłości. Do zobaczenia kolejnym razem. Wasza przyjaciółka Arien z Erry. Tłumaczyła i czytała Agnieszka. Zrealizowano dla kanału Agencja Kosmiczna.